Uwaga słuchacze, nadajemy komunikat nadzwyczajny. Zarządzenie porządkowe nr 1 Prezydium Wojewódzkiej Rady Narodowej w Gdańsku z dnia 15 grudnia 1970 roku w sprawie wprowadzenia godziny milicyjnej na terenie miast Gdańska, Gdyni i Sopotu.
W jednym miejscu kolega przewrócił się i nie żyje, w następnym, następnym.
Z dnia na dzień coraz gorzej i coraz gorzej nam się Polakom żyło w tym czasie.
Ja również chciałem uciec, odwróciłem się i wtedy dostałem kulę w plecy.
I w te dwie suki i na komendę i droga krzyżowa. I tu się to zaczęło właśnie, co wspominam, dlaczego dzisiaj tu jestem.
Ciarki mi po plecach przeszły, bo spodziewałem się, że coś będzie jednak nie tak.
W czasie godziny milicyjnej nieuprawnionym osobom nie wolno poruszać się w miejscach publicznych na terenie Trójmiasta. W związku z powyższym zarządza się, co następuje. Paragraf 1. Zobowiązuje się funkcjonariuszy Milicji Obywatelskiej do legitymowania, przeszukiwania i zatrzymywania do wyjaśnienia wszystkich osób nieuprawnionych do poruszania się w miejscach publicznych w czasie godziny milicyjnej.
Nazywam się Czesław Szweda, rocznik urodzenia 1947. Mając 17 lat przyjąłem się do stoczni imienia Komuny Paryskiej na Wydział Drzewny. Miałem ponad 5 zł na godzinę, zarobki około 1200-1400 zł.
Chłop zasuwa 12 godzin, człowieku kochany. Za co? Za co? Bo nas nie stać. A dziecku ja kupię bułkę, to mu musi starczyć do 12, aż w przedszkolu obiad dostanie.
My tylko chcemy, żeby zabrać dyrektorom 40 tysięcy, a nam dać resztę.
I do dzieci, do ludzi strzelać. Broń, wstyd!
W tamtym czasie na przykład kilogram kiełbasy pasztetowej 36 zł, nie najlepszej jakości, zwyczajna, najtańsza 44 zł. Płaszcz na zimę kosztował 1600 zł, ubranie 1400 zł. No i żyło się, pracując w zakładzie pracy, tam jak stocznia, od wypłaty do wypłaty. A trzeba pamiętać, że zakłady ciężkiego przemysłu zarabiali lepiej od innych. Na przykład listonosz zarabiał 800 zł. W grudniu 1970 roku dowiedzieliśmy się, że są bardzo duże podwyżki cen artykułów mięsnych. Każdy narzekał, że to będą ciężkie święta, aż w końcu 15 grudnia, wtorek, patrzymy, olbrzymi tłum jest w stoczni, od wydziałów kadłubowych się zaczęło. Parę tysięcy tłumu przed bramą było. Chodząc ze stoczni w kierunku miasta, przechodzimy obok stoczni Nauta. Zaczęliśmy iść w kierunku, a tu patrzymy, bramy się otworzyły i pracownicy Nauty dołączyli do nas. I szliśmy ulicą Świętojańską, ciemno było. Też duże wrażenie było, kiedy patrzymy na balkony, wyszły starsze kobiety, mężczyźni w piżamach, w szlafrokach, pozdrawiali nas. Było widać oprócz robotników, że społeczeństwo Gdyni też nas popiera. I tak doszliśmy do Urzędu Miasta. Tam się ukazał młody blondynek taki, on chyba Hulcz się nazywał, bardzo ładnie mówił. Jako pierwszy usłyszeliśmy taką niezależną mowę i stwierdził, że organizujemy komitet strajkowy, żeby wyłonić przedstawicieli zakładów pracy. Będą żądać spotkania z przedstawicielami Urzędu Miasta. I główne postulaty, co ja pamiętam, to były cofać te podwyżki cen na mięso, dać gwarancję bezpieczeństwa dla uczestników tych protestów oraz opublikować w środkach masowego przekazu, że w Gdyni są protesty w sprawie tych podwyżek. W domu wieczorem usłyszeliśmy przemówienie wicepremiera Kociołka.
Głęboko zakłócono normalne funkcjonowanie miasta, że na ulicach był rozbój i były napaści. Władze musiały zastosować wszystkie stojące do ich dyspozycji środki. Wprowadzone zostały siły milicyjne i Wojska Polskiego.
Namawiał do pracy, że są trudności, ale rzetelna praca spowoduje, że z tego tutaj, z tej kłopotliwej sytuacji wyjdziemy. No i nastąpiła środa, w środę poszliśmy do zakładów pracy. Nie było mowy o rozpoczęciu pracy, ponieważ każdy czekał na te postulaty. I w pewnym momencie pracownicy się dowiedzieli, że aresztowano komitet strajkowy. Poszli pod dyrekcję, balkonem weszli do dyrekcji, tam dyrektora nie było. Patrzymy, helikoptery nadlatują i potężną ilość ulotek nam wrzucają. Takie małe ulotki wzywające do pracy, że to anarchiści, że swoje cele tylko chcą spełnić. I tak dużą ilość tego zrzucali, że zrobiliśmy na środku jezdni ognisko i chyba z ponad godzinę z tych ulotek paliliśmy te ulotki na środku jezdni. Wychodzimy z zakładu do swych domów, patrzymy, że ustawiają się samochody ciężarowe i pełno żołnierzy. Nie wiadomo, czy żołnierzy, ale w mundurach wojskowych, jeden przy drugim, od miejsca dzisiejszego pomnika w stronę stoczni i później od pomnika w stronę Obłuża. Czołgów wtedy jeszcze nie było. W czwartek wsiadamy do pociągów, a na wszystkich peronach przez głośniki namawiają, żeby nie iść do pracy, że zakłady zamknięte są. No, każdy, kto wsiadł, to wysiadał, Stocznia Gdynia, masę osób było tam. Mówili przez głośniki, to było ciemno, nawet nie wiedzieli, że tam czołgi stoją, a na czołgach karabiny maszynowe. I że namawiają, żeby rozejść się, żeby pójść do swych domów, a tam nie było możliwości w ogóle, tak byli stłoczeni. I w pewnym momencie powoli ci, co byli na przodzie tego zgromadzenia, ruszyli w stronę stoczni. I wtedy momentalnie z broni ostrej, z karabinów maszynowych, z czołgu zaczęli strzelać.
Ludzie byli miotani jak stado błędnych, nazwę to, użyję tego określenia, baranów, bo rzeczywiście byli zszokowani po tych strzałach pod stocznią. Miotali się między urzędem miejskim a stocznią. W tym czasie cały czas właśnie do ludzi padały strzały. I my to odczuwaliśmy i odczuwamy. W Gdyni był odwet za Gdańsk.
Zdziwienie było wszystkich, zaskoczenie, ponieważ w jednym miejscu kolega przewrócił się i nie żyje, w następnym, w następnym. No i po paru minutach się zorientowali, że nic z tego nie wyjdzie, że pójdziemy z powrotem pod urząd miasta. Przechodzimy koło szpitala miejskiego, tam około 10 osób stoi przed szpitalem i płaczą i mówią, że już 7 osób zabitych jest.
Przyjęliśmy do szpitala, położyliśmy 42 osoby ranne. 8 czy 7 zostało przywiezionych zabitych, dwie zmarły później.
Jeszcze na Placu Kaszubskim obstawieni tam szpital i inne obiekty były żołnierzami. Mówili, że prowokatorzy z Niemiec przyjechali na wybrzeże i robią rozróby. Tak ich poinformowali, a oni w ogóle nie wiedzieli, w które miejsce jadą i co się dzieje. Byli głodni, też płakali, a mieszkańcy Gdyni donosili im kanapki i herbatę. Później zakazali, później już nie mogli. I doszliśmy do Urzędu Miasta.
Paragraf 2. Zezwala się funkcjonariuszom MO na użycie broni w celu przywrócenia naruszonego bezpieczeństwa i porządku publicznego w przypadkach: 1. W obronie własnej oraz w celu odparcia bezpośredniego zamachu na życie innej osoby.
W pewnym momencie, po 5 minutach otworzyły się okna, a tam były ustawione armatki do wystrzeliwania gazu łzawiącego i granatów hukowych. Niesamowicie to wrażenie robiło. No to protestujący się zdenerwowali, zaczęli wyrywać kostkę bruku, bo bruk wtedy był. Na ulicach zaczęli w te okna rzucać. I po jakiejś pół godzinie z strony morza wynurzył się duża grupa zomowców w pełnym oprzyrządowaniu, czyli tak mniej więcej czwórbok to był 10 osób na 10. Nacierali mocniej, to tłum zaczął uciekać, wyjęli krótką broń i zaczęli strzelać. A w międzyczasie jeszcze helikoptery nadlatywali, zaczęli rzucać te gazy łzawiące i petardy. Blisko, nisko latali, że kamyczkami z nasypu też ten helikopter rzucali, wydawało się, że dosięgną, ale nie.
Ja widziałem leżących 7 do 10 osób, oni się w ogóle nie ruszali. Z bliska widziałem, że taka sytuacja była. I każdy z nich, jak dostał postrzał, to w plecy, ponieważ widziałem, że uciekali. Kolejki stawały jedna przy drugiej, że która z Gdańska przyjeżdżała, to już stawała przed następnym pociągiem. W tym pociągu masę osób było, którzy nie byli zaangażowani w te protesty, to wyciągali ich, pałowali niesamowicie, a wiem, że byli niewinni. Cały czas już takie potyczki były mniejsze, większe. Mój kolega też uderzył cegłą zomowca, to go złapali, dostał się do podziemia Urzędu Miasta. Później, jak opowiadał, każdy, kto tam był, to miał wycięty ząbek na głowie, włosy, żeby tam już nie miał możliwości wyjścia. To mówi, że pałowanie tam było niesamowite, tam było dużo kobiet, mężczyzn, młodzieży, że bez siniaków tam nikt nie wyszedł. Ja jestem zaskoczony, czy tam ktoś w Gdyni spał. Na następny dzień właśnie tak potężna ilość gazów, takie stężenie potężne, że tam oczy cały czas chusteczką trzeba było wycierać. Często było tak, że milicja chodziła, jak stoczniowcy wychodzili, naprzeciw wychodziła i kontrolowali, co ma ktoś w teczce, coś takiego, a później potem już nie. Bo chyba ponad pół roku albo rok nikt się nie odważył, żeby ze stoczniowcem się spotkać. I to tak się zakończyło.
Akta w sprawie karnej Stanisław Kociołek. W trakcie rozważań towarzysz Gomułka zarzucił w ostrej formie milicji, że nie użyła wcześniej wszelkich środków dla zlikwidowania zamieszek. Zarzucił nam wówczas w ostrej formie brak zdecydowania w stosowaniu ostrych środków wobec demonstrujących, a także konieczność uczenia się na wzorcach demokratycznych policji francuskiej, jak należy działać. Przytoczył wówczas przykład praktyk policji francuskiej o ucinaniu łbów i rzucaniu ludzi do Sekwany.
Dla mnie wolność wiąże się z niepodległością Polski.
Naszej państwowości.
Mam przykłady, jak żyłem do 1980 roku i różnica jest niesamowita. Po pierwsze łączność z Zachodem, wyjazd do pracy, swoboda.
No wolność to jest dla mnie to jest czymś takim, żebym był niezależny od kogoś, żeby ktoś nie wpływał na moje życie, na moje postępowanie, żebym ja mógł decydować o sobie, nie jak to było za komuny, że po prostu inni decydowali za nas.
A czy można żyć bez wolności?